No, wynik naprawdę e, bardzo mocny, e, fajne takie przywitanie nowego stadionu, nie ma co ukrywać, że wszyscy z dużym, z dużym takim, z dużą taką ochotą e, czekaliśmy bardzo mocno na, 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 ten, na tą inaugurację, bo no, każdy już chciał ligowe mecze grać tutaj u siebie w domu, jak my to mówimy, e, bo tu Unia zawsze od wieków grała na tej ulicy, na, na, na tym stadionie i, i bardzo miło jest wreszcie, wreszcie tutaj wrócić. E, zwłaszcza w tak pięknych okolicznościach, e, co tutaj też warto podkreślać. Wynik wysoki, moim zdaniem za wysoki, bo Warta naprawdę pokazała się z bardzo dobrej strony i ten zespół jeszcze nie jednemu uprzykrzy życie. Natomiast no, my bardzo fajnie wykorzystywaliśmy fazy przejściowe, dobrze, dobrze wychodziliśmy do kontrataku. Kamil Sabiłło miał swój dzień, cztery bramki i jeszcze asysta do tego, także, także to na pewno, na pewno jeden z lepszych jego meczów, pewnie i tutaj generalnie w naszym klubie. Fajnie, fajnie, bo, bo myślę, że takie wyniki i, i momentami taka gra ściągnie kibiców, których bardzo potrzebujemy tutaj na te, na te trybuny. Natomiast no, jest jeszcze, jest jeszcze sporo takich mankamentów, które gdzieś musimy sobie poprawić, ale na to przyjdzie już czas dopiero w poniedziałek. Na razie cieszmy się ze zwycięstwa. No tutaj nie będzie łatwo z żadnym przeciwnikiem, bez względu na to, czy to jest zespół z dołu tabeli, czy z góry. Naprawdę będzie, będzie ciężko w każdym meczu i żeby wygrać, trzeba dać z siebie naprawdę maksa i, i dlatego, dlatego tutaj cieszymy się, że, że dziś nam się udało wygrać efektownie, mimo, mimo dosyć sporego braku takiego jakościowego, bo, bo Papikian musiał odpuścić sobie ten mecz. Wzięliśmy go tylko tak na ławkę, tak szczerze mówiąc, jako straszaka, bo wiedzieliśmy o tym, że, że go na pewno nie wpuścimy, bo leczy kontuzję i mamy nadzieję, że w przyszłym meczu będzie gotowy chociaż na parę, paręnaście minut. To samo, to samo Wadim Jaworski, który tak naprawdę no, bardzo pechowo, bo zaprezentował się świetnie w pierwszym sparingu i, i niestety akurat w tym sparingu też bardzo mocno rozwalił sobie kostkę, tam poszły, poszły ścięgna i, i trzeba było długo na niego czekać, ale na, na szczęście już trenuje z zespołem. Wczoraj i przedwczoraj odbył pierwsze dwie jednostki, także myślę, że też na mecz, być może już na mecz z Wikielcem będzie, zasiądzie wreszcie na ławce rezerwowych, aczkolwiek bardzo mocno czekamy na to, aż, aż będzie mógł się pokazać, żeby walczył miejsce w pierwszej, w pierwszej jedenastce. Także no, generalnie Myślę, że mecz na plus i to dla nas najważniejsze, że kibice wychodzili zadowoleni, także to jest to, jest to dlaczego właśnie gramy tutaj na tamtym boisku. Stadion jest naprawdę piękny, wszyscy długo na niego czekaliśmy i pierwszy mecz na, na, na takim stadionie na pewno zapisze się w historii miasta i myślę, że wszyscy mieszkańcy, tej, którzy, którym no, leży dobro Skierniewic, którzy lubią przede wszystkim to miasto i to, ten fakt, że w nim żyją, będą chcieli w tym, w tym uczestniczyć. Także myślę, że warto się pospieszyć po te bilety, bo jestem przekonany, że już niedługo ich zabraknie.